Bardziej utknięty jest człowiek w jakichś sytuacjach, czy to finansowych, czy relacyjnych, czy w jakichkolwiek, można śmiało stwierdzić, że jest po prostu niedojrzały emocjonalnie. Czyli utknął jego świadomość, jego części osobowości, które są mechanizmami już automatycznymi, w zależności od bodźca, wystarczy dać odpowiedni bodziec i będzie dana reakcja. A są to świadomości, które utknęły, wytworzyły się i zakorzeniły mniej więcej w wieku od zera do szesnastu lat. Później już tylko się rozbudowywały, w zależności od środowiska, w którym to się działo. Wyjściem z tego typu stanu świadomości jest również stan przywrócenia poczucia własnej wartości. Czucia wartości i wynikających z nich zasad odpowiedzialności, siły, odwagi, prawdy, dobroci, tych, tych stanów sprawia, że nastolatek, dziecko wyrasta, koniecznie wyrasta z no, swojego wieku. Dlatego ja wielokrotnie powtarzałem o tym, że praca z wewnętrznym dzieckiem, ludzie, którzy pracują z wewnętrznym dzieckiem i pielęgnują to wewnętrzne dziecko, jest błędem, ponieważ jest to utrzymywanie świadomości niedojrzałej, która już wymaga od długiego czasu wydorośnięcia, wyjścia z tego stanu, z tych nawyków, przekonań, wierzeń. To wymaga integracji myśli, uczuć, ciała fizycznego. Bo mentalnie człowiek może przepracowywać kwestie, ale jak realnie dojdzie do konfrontacji, to ciało fizyczne również potrzebuje doświadczyć, czyli przemienić się układ nerwowy potrzebuje. A to świadomością kierujemy, oczywiście w zależności od tego, jak bardzo jest rozstrojony ten układ nerwowy, no to wymagana jest ilość czasu, sytuacji i zaangażowania do tego, żeby to ciało fizyczne i układ nerwowy dojrzał dosłownie.